Szanowni Państwo, za chwilę oficjalnie rozpoczniecie jedną z najlepszych, ale i najtrudniejszych zarazem aplikacji prawniczych w Polsce. Cieszę się, że po trudach przygotowań do naprawdę niełatwych egzaminów wstępnych są Państwo gotowi na kontynuowanie wysiłku, którego zwieńczeniem będzie zdobycie uprawnień radcowskich. Przed Państwem wspaniała, ale także wymagająca przygoda. Przygoda pełna kazusów, kodeksów i zarwanych nocy, ale także nowych przyjaźni, perspektyw i mistrzów, którzy pomogą Wam odpowiednio przygotować się do wejścia na wymarzoną ścieżkę zawodową. Dziś będę miała zaszczyt i przyjemność odebrać od Państwa ślubowanie, po którym staniecie się aplikantami radcowskimi. Wiem, że jako prawnicy każde słowo roty ślubowania będziecie wypowiadać świadomie i odpowiedzialnie. Od tej pory będziecie członkami Okręgowej Izby Radców Prawnych w Warszawie. Wszyscy z Państwa bez wyjątku zasłużyli, by cieszyć się tym dniem, bo naprawdę jest czym. Mam nadzieję, że aplikacja radcowska spełni Wasze oczekiwania i da Wam wiele satysfakcji. Serdecznie gratuluję.
Koleżanki i koledzy, aplikanci pierwszego roku. Gratuluję Wam świetnego wyniku i dostania się na aplikację radcowską. Rozpoczynacie naukę w trudnym czasie, ale ten czas, który spędzimy razem, wykorzystajcie dobrze. Korzystajcie z tego, co oferuje Wam Izba, korzystajcie z tego, co dają Wam Wasi wykładowcy. Pracujcie ze swoim patronem, a już za 3 lata spotkamy się na egzaminie końcowym, a po nim będziecie wykonywać elitarny zawód, zawód radcy prawnego. Mam nadzieję, że zarówno aplikacja, jak i wykonywanie zawodu da Wam dużo satysfakcji. Jeszcze raz Wam gratuluję i witam Was na aplikacji radcowskiej.
Szanowni aplikanci pierwszego roku, witam Was bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałam Wam pogratulować, że mimo bardzo trudnego roku, niesprzyjających okoliczności, wyjątkowych okoliczności, udało Wam się dostać na aplikację radcowską. I to nie byle jaką, bo najbardziej prestiżową aplikację korporacyjną w Polsce. Jako doświadczona koleżanka z drugiego roku mogę Was zapewnić, że to będą bardzo trudne 3 lata. Bardzo wymagające, zarówno od Waszego życia zawodowego, jak i życia osobistego, które najprawdopodobniej będziecie musieli co najmniej na 3 lata zawiesić na kołku.
Co dostaniecie w zamian? W zamian dostaniecie doskonałą kadrę, doskonałych praktyków, którzy będą Wam przekazywali wiedzę nie tylko teoretyczną, ale właśnie tą najważniejszą, praktyczną, która potem będzie Waszą przewagą na rynku pracy. Ale co poza nauką? Mam nadzieję, że jak skończy się ten wyjątkowy pandemiczny okres, to Izba wznowi wszystkie aktywności inne niż tylko te naukowe, czyli bale, imprezy, wspólne gry w planszówki. Także jak za 3 lata będziecie opuszczać mury tej izby, zdobędziecie na pewno ogromne grono przyjaciół, ludzi, z którymi będziecie zżyci i z którymi przez kolejne lata będziecie wspólnie i z sukcesami pracować, czego ja Wam bardzo serdecznie życzę.
Drodzy aplikanci pierwszego roku, chciałbym Wam na samym początku serdecznie pogratulować zdania egzaminu wstępnego na aplikację radcowską, na stołeczną aplikację radcowską. Nieraz usłyszycie, że czeka Was bardzo dużo ciężkiej pracy i wyrzeczeń, co jest prawdą. Chciałbym Wam jednak zwrócić uwagę na inny aspekt, na aspekt towarzyski i samorządowy. Chciałbym, abyście pogłębiali wasze relacje, integrowali się, wspierali władze w ich działaniach i wdrażali nowe inicjatywy. Jeszcze raz serdecznie Wam gratuluję i do zobaczenia na korytarzach Izby Radcowskiej.